Dobry wieczór. Nazywam się Karol Mazur, jestem kierownikiem działu edukacyjnego Muzeum Powstania Warszawskiego. Witam serdecznie w sali pod Liberatorem w Muzeum Powstania Warszawskiego na 10. gali edycji naszej gry muzealnej Raz, dwa, trzy, warszawiakiem jesteś Ty. Normalnie zawsze spotykamy się w Parku Wolności przy muzeum, w plenerze, ale w tym roku ze względu na epidemię koronawirusa musieliśmy zmienić formułę. Spotkamy się w świecie wirtualnym. Spotykamy się w świecie wirtualnym na naszym koncercie. Mam nadzieję, że w przyszłym roku uda się już normalnie przeprowadzić naszą galę, gdzie będziemy mogli się spotkać, porozmawiać i wręczyć sobie nagrody. Zacznę od podziękowań. Dziękuję przede wszystkim wszystkim współorganizatorom muzeum. W tym roku brało udział 31 instytucji w naszej grze. Podziękowania kieruję też dla prezydenta miasta stołecznego Warszawy, Rafała Trzaskowskiego, który zgodził się objąć patronatem naszą grę. Specjalne podziękowania również dla warszawskiego metra, dla firmy Granny za ufundowanie gier planszowych, dla firmy ubezpieczeniowej Prudential oraz Fundacji Banku Gospodarstwa Krajowego. Dziękuję też naszym patronom medialnym, portalowi kulturka.pl oraz portalowi czasdzieci.pl. No i na koniec chciałem podziękować osobie, bez której ta edycja nie miałaby miejsca, mianowicie mojej współpracowniczce Jolancie Błażejczyk. Kiedy zastanawialiśmy się w marcu, czy w ogóle w tym roku tą edycję przeprowadzić ze względu na koronawirusa, Jola powiedziała, że to zrobi. Mimo wszystkich przeciwności ona doprowadziła do tej edycji. Bardzo jej serdecznie dziękuję i mam nadzieję, że Państwo pobijecie jej brawo też w czasie tego koncertu. I teraz parę słów podsumowania. Prawda? Mimo bardzo trudnych warunków, mimo zagrożenia epidemiologiczne, Państwo spisaliście się świetnie. W tym roku w ciągu całej akcji wzięło udział 820 rodzin, czyli około 3200 osób, z czego 301 rodzin dotarło do finału, wykonując niezbędne tajne misje. Wśród Was są też oczywiście agenci specjalni, którzy zrobili więcej niż wymagane minimum. Aż 130 rodzin odwiedziło więcej niż wymagane 13 placówek, a 79 wszystkie zaangażowane w projekcie placówki, a było ich aż 31. W sumie można powiedzieć, że w ciągu 10 edycji wzięło udział ponad 27 tysięcy osób. To jest dla nas ogromna radość i zachęta do dalszej działalności. Bardzo dziękuję i zapraszam na koncert.
Witam wszystkich warszawiaków. Witam serdecznie tych, którzy po raz pierwszy zaczęli z nami swoją przygodę, a szczególnie tych, którzy są z nami od początku. Już po raz 10. bawiliśmy się wspólnie w kolejnej edycji naszej fantastycznej gry. Pomimo wielu trudności i komplikacji spowodowanych koronawirusem, po raz kolejny udało nam się pokazać ciekawe miejsca i wspaniałych ludzi z naszej frapującej historii Polski i Warszawy. Mamy od Was sygnały, że bawiliście się przy tym świetnie, bo nic i nikt nie jest w stanie nam przeszkodzić. Warszawiacki hart ducha, nawet gdy się nie mieszka w Warszawie, pokona wszystkie trudności i przeszkody w zdobywaniu kolejnych doświadczeń i wiedzy o naszej pięknej ojczyźnie i jej stolicy. Co roku spotykamy się na koncercie finałowym. W tym roku niestety jest troszkę inaczej. My tu w muzeum, a wy za waszymi srebrnymi ekranami. Zachęcamy więc was bardzo do tego, żebyście współuczestniczyli w tym naszym finale. Mamy nadzieję, że macie przygotowane przeszkadzajki i jesteście gotowi. Rodziców prosimy o włączenie aparatów i nagrywanie waszych dokonań. A więc przeszkadzajki w dłoń i zaczynamy!
Mam tak samo jak ty. Miasto moje, a w nim najpiękniejszy mój świat, najpiękniejsze dni. Zostawiłem tam kolorowe sny. Kiedyś zatrzymam czas i na skrzydłach jak ptak będę leciał co sił. Tam, gdzie moje sny i warszawskie kolorowe dni. Gdybyś ujrzeć chciał nadwiślański świt, już dziś wyruszaj ze mną tam. Zobaczysz, jak przywita pięknie nas warszawski dzień, warszawski dzień.
Gdybyś ujrzeć chciał nadwiślański świt, już dziś wyruszaj ze mną tam. Zobaczysz, jak przywita pięknie nas warszawski dzień, warszawski dzień, warszawski dzień. Dzień.
I jak? Bawiliście się świetnie? Bo my nadzwyczajnie. Żegnamy Was naszym hasłem. Raz, dwa, trzy.
Warszawiakiem jesteś ty!